Jest rok 2853. Dzień za dniem za szybko leci. Zagubiony wszechświat pogrążony jest w chaosie. Planeta Ziemia, zatopiona w półmroku, nie przypomina już dawnej zielonej krainy. Kwiat za kwiatkiem prędko więdnie i codziennie słońce blednie. Widać już pierwsze oznaki zbliżającej się zagłady Ziemi, a smutek i przygnębienie zapuszczają wciąż swe korzenie w wyniku niewłaściwego zachowania człowieka, jego zaniedbań i nieodpowiedzialności. Świat jest na skraju całkowitej degradacji. Zrozpaczona i bezsilna przyroda kieruje swój niemy krzyk ku dalekim planetom. Krzyk, który zostaje usłyszany gdzieś w odległej galaktyce. Pojawia się cień nadziei, który rodzi się w zatroskanych sercach naszych przyjaciół, stojących po właściwej stronie mocy.
W oczy szczypie, w gardle drapie, potem dziwne, że tak sapie. Przez te wstrętne wokół dymy mylą mi się wszystkie rymy. Kostium cały na mnie lata, a co na to powie tata?
Milion razy już mówiłem i błagałem, i prosiłem, że kostiumu masz mi nie brać, ale ty chcesz miarkę przebrać. To poważna, straszna rola, a tutaj w kalesonach.
Więcej się to już nie zdarzy. <laughs> W kalesonach ci do twarzy.
I się wreszcie doczekałeś. Miarkę, synu, już przebrałeś.
Pożycz pasek od ochrony, bo ci spadną kalesony.
Jak cię złapię, nie ukrywam nogi, z tyłka powyrywam nogi. Ja ci dam, ja ci dam.
A tymczasem we świecie dzieje się niedobrze przecież, bo na jednej tam planecie, tej od Słońca, liczę trzeciej, świat się chyli już do końca, gdyż kłopoty ma przyroda, góry śmieci, kwaśna woda, wyginęły już ptaszęta, ledwo żyją też zwierzęta. Człowiek w smutku pogrążony, cały świat jest zagrożony.
Trzeba ruszać na ratunek i wybawić ten gatunek. Zrobię wszystko, co w mej mocy, by udzielić im pomocy.
Ja z Woderem się sprzymierzę. Niech on tylko się przymierzy.
Żeby tutaj na salonach na mnie latał w kalesonach.
Zjednam się dziś z ciemną stroną, by dla ziemi być obroną. Schowam w kieszeni swą ambicję, wejdę dziś z nim w koalicję.
Pora się zmobilizować, ziemię trzeba wnet ratować. Spory nasze były głupie, dziś trzeba się trzymać w kupie.
Jestem Lea, ja księżniczka. Eko na mnie ta spódniczka. Trzeba transport przygotować i na ziemi reklamować. Nowy, prosty, wręcz kosmiczny, modny strój ekologiczny.
Nauczymy ich piosenki, tej, co niesie ekodźwięki, które lecą od Ricarda. Ekologia to petarda.
Szkoda czasu, w drogę pora. Rzucaj suknię szwe do wora i szukajmy wnet pojazdu gotowego do wyjazdu.
Czym ruszymy tam na ziemię, by ratować ludzkie plemię? Pojazd musi być kosmiczny, szybki i ekologiczny.
A może parostatkiem?
Parostatki w piękny rejs, statkiem na parę w piękny rejs.
A może pociągiem?
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 nie.
A może autobusem?
Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła autobusu kręcą się Przez cały dzień.
A może mucholotem?
Czym?
Mucholotem!
Mucha, mucha w mucholocie, jak w prawdziwym samolocie. Do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci. Ręce w górę i machamy, udajemy, że latamy. Podskok w górę, startujemy, gdy siadamy, lądujemy. Ręce w górę i machamy, udajemy, że latamy. Podskok w górę, startujemy, gdy siadamy, lądujemy. Ręce w górę i machamy, udajemy, że latamy. Podskok w górę, startujemy, gdy siadamy, lądujemy. Ręce w górę i machamy, udajemy, że latamy.
Chodźcie za mną, ja wam coś załatwię.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na calutkie lata.
I oto grupa przyjaciół z odległej galaktyki wyruszyła w drogę ku dalekiej planecie Ziemi, by jej mieszkańcom nieść pomoc w działaniach ratujących przyrodę przed totalną degradacją.
Czy lecisz samolotem wśród ptasich stad? Czy idziesz na piechotę przez piękny świat? Na ławce siedzisz w parku, w cieniu z koleżanką. Wśród ludzi na przystanku ziemia woła cię. Ratuj mnie, bądź eko dzień po dniu. Niechaj wszyscy pójdą twoim śladem. Ratuj mnie, bądź eko zawsze już. Bez ciebie przecież się już nie ogarnę. 6, 7 dni w tygodniu, bo warto tak. Segreguj swoje śmieci, to dobry znak. Oszczędzaj czystą wodę, powiedz koleżankom. Jesienią zasadź drzewo, niechaj
Każdy wie. Ratuj mnie, bądź eko dzień po dniu. Niechaj wszyscy pójdą twoim śladem. Ratuj mnie, bądź eko zawsze już. Bez ciebie przecież się już nie ogarnę. Ratuj mnie, bądź eko dzień po dniu. Niechaj wszyscy pójdą twoim śladem. Ratuj mnie, bądź eko zawsze już. Bez ciebie przecież się już nie ogarnę.
Słuchaj, to ja, twoja ziemia. Ratuj mnie, nie degraduj, nie niszcz, zadbaj o mnie. To ja, twoja planeta, zatroszcz się o mnie. Potrzebuję twojej pomocy. Człowieku, bądź eko.
Ratuj mnie, bądź eko dzień po dniu. Niechaj wszyscy pójdą twoim śladem. Ratuj mnie, bądź eko zawsze już. Bez ciebie przecież się już nie ogarnę. Ratuj mnie, bądź eko dzień po dniu. Niechaj wszyscy pójdą twoim śladem. Ratuj mnie, bądź eko zawsze już. Bez ciebie przecież się już nie ogarnę.
A tymczasem na ziemi, w pewnej małej wiosce, gdzieś w Szalejowie Górnym, nieliczni jej mieszkańcy, którzy jeszcze pozostali, toczą ekologiczne rozmowy.
Ola Boga, ola Boga, Maniuś, Maniuś, Maniuś! Patrz! Na krzakach ogórki kiszone rosną. I patrz, i kiszona kapusta.
Co się drzesz jak stare prześcieradło?
Na krzakach kiszone ogórki rosną i kiszona kapusta.
O, i poszatkowana, z marchewką. To pewnie po tym kwaśnym kapuśniaku. Ciągle tylko te kwaśne deszcze padają i padają. Jak wczoraj wlazłem gumakiem do kałuży, to mi całe gumaki przyżarło. Toż to szok.
A ja wieczorem jajka zbierała. Wchodzę do kurnika, patrzę, a tam jak na dyskotece. Jaja się świecą, Kury spać nie mogą, a kogut? Kogut lata jak oszalały, jakby się szaleju nażarł.
Pewnie tej wody z kałuży popił.
Bo to wszystko pada na nas z nieba przez tę dziurę.
Jaką dziurę?
Ty nie wiesz, że dziura ozonowa jest? Że dezodorantów nie można używać?
No a ty co, używasz?
No, ale ja w kulce, Maniuś, w kulce!
A, w kulce, okej.
Jednak nie wszyscy ziemianie zadowoleni są z działań zmierzających się do ochrony środowiska. Nie wszystkim się to podoba. Zaczyna im to po prostu przeszkadzać.
Daj pan spokój z taką ekologią, daj pan spokój, żeby człowiek normalnie wykąpać się nie mógł, żeby wodę po północy zakręcali, bo oszczędności, bo ekologia, się namydliłem, a tu wody nie ma, ale ekologia, no, daj pan sobie spokój.
Z danych GUS wynika, że w ciągu doby zużywamy ponad 100 litrów wody na osobę. Wie pan, ile to jest w ciągu miesiąca, a w ciągu roku? No a wody na świecie mało. Będzie pan wyglądał ślicznie, jak się pan powyciera ekologicznie.
Sama się
Kacze, kurze indycze, jaja sprzedam, mało liczę, jaja świeże wprost z kurnika, nie ze stonki z kartonika. Kup, dzieciątku, po jajeczku, grzecznie pośpi w swym łóżeczku. Kup dla żony, panie złoty, to się weźmie do roboty. Kacze, kurze indycze, jaja sprzedam, mało liczę.
Pani, a te jajeczka chociaż ekologiczne? Od szczęśliwej kury?
A jakże, że ekologiczne? Z wolnego wybiegu, z szybkiego wybiegu, zależy, jak ją kogut goni. Jak ją goni, to z szybkiego, a jak dogoni, to kura szczęśliwa.
Da pani parę jajeczek na sadzeniaki?
Jakie sadzeniaki?
Żeby kury na nie posadzić, bo odkąd te wiatraki we wsi postawili, to kury moje się nie niosą, krowy nie chcą mleka dawać, a koń się zwiesił i w kółko łazi jak w cyrku.
A u mnie ino wieje i wieje od tych wiatraków. Przeciąg w całej chałupie.
No, najgorszy jest wiatr. No bo jak wieje wiatr, a jest ciepło, to jest zimno. A jak nie wieje wiatr, a jest zimno, to jest ciepło.
No, najgorszy jest wiatr.
Daj pan spokój z taką ekologią, daj pan spokój, żeby prądu nie było, żeby człowiek normalnie meczu nie mógł obejrzeć. Ja rozumiem jakiś serial, ale mecz, ale ekologia, no, daj pan sobie spokój.
Z danych GUS wynika, że zużycie prądu w Polsce to ponad 50 kilowatów na metr kwadratowy. Wie pan, ile to jest w ciągu miesiąca, a w ciągu roku? No a prąd na świecie mało. Taniej będzie, jak sobie pan bateryjki kupisz albo świeczkę.
Ja ci zaraz dam świeczkę.
Uwaga, uwaga! Z powodu oblodzenia lot na Ziemię jest opóźniony o 410 minut. Za utrudnienia w podróży przepraszamy.
410 minut spóźnienia z powodu oblodzenia? No 410 minut spóźnienia z powodu oblodzenia?
Sorry, taki mamy klimat, no niestety.
Ja ci zadam klimat.
Po wylądowaniu na Ziemi nasi przyjaciele z kosmosu nauczyli jej mieszkańców szacunku do przyrody. Pokazali, jak dbać o środowisko naturalne, by ich planeta ponownie była piękną, zdrową i bezpieczną zieloną krainą. Pozostawili mieszkańcom Ziemi hasła, które stają się drogowskazami na nowej ekologicznej drodze.
Nie użyję miecza ognia, jedno wyjście, ekologia.
Na ochronie środowiska każdy człowiek zdrowie zyska.
Góra śmieci ziemię szpeci.
Polaku młody, już nie marnuj wody.
Dbaj o przyrodę i zakręcaj wodę.
Tu papierek, tu butelka, wrzucaj śmieci do kibelka.
Do kubełka!
Tak, do kubełka.
Brudna gleba chleba nie da.
Okażmy kulturę i ratujmy naturę.
Pomóżmy przyrodzie.
Ekologia jest w modzie!
Byłaś kiedyś krainą zieloną, przez poetów w wierszach wielbioną. Byłaś cudem natury, piękne morza i góry, ten świat cudny był. Ptaki czystym niebem latały, ryby w czystych wodach pływały. Chociaż tego już nie ma, tak niewiele potrzeba, by znów zmieniło się. Ekologia to petarda, kto tak myśli, ten jest gość. Ziemia przecież naszym domem, życia w maskach mamy dość. Jutra nie ma, świat się kończy, ze snu pora zbudzić się. Ekologia nas połączy, ona modną staje się, ona modną staje się. Nasza ziemia nie minie
Nie minie, pomożemy naszej krainie. Będzie cudem natury, piękne morza, zachody. Wrócą czyste powietrze i wody. Tak nam przecież potrzeba czystych lasów i nieba, więc jedno zrobimy dziś. Ekologia to petarda, kto tak myśli, ten jest gość. Ziemia przecież naszym domem, życia w maskach mamy dość. Jutra nie ma, świat się kończy, ze snu pora zbudzić się. Ekologia nas połączy, ona modną staje się, ona modną staje się. Ekologia to petarda, kto tak myśli, ten jest gość. Ziemia przecież naszym domem, życia w maskach mamy dość. Jutra nie ma, świat się kończy, ze snu pora zbudzić się. Ekologia nas połączy, ona modną staje się, ona modną staje się.
Ekologia to petarda! Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy Lubsko! Świetni są, to muszę przyznać.